Cześć.
Cześć, witamy z Fordolotu. Młodszy kapitan
Krystian i starszy kapitan.
Chris. Trzeba komuś pomóc, dlatego odzywamy się po długim niebycie. A komu pomagamy?
E, konkretnie chodzi o Anię Tułecką. Ania to matka trójki dzieci, która niestety ma raka płuc. Jest ona także szwagierką Mateusza Tułeckiego, organizatora Internet Bety, czyli najlepszej konferencji o internecie na świecie.
I stąd właśnie dowiedzieliśmy się o Ani i jej problemie, a na to jak, pomysł, jak, <laughs> jak pomóc wpadł Marcin Majzner, który zorganizował akcję hashtag beciaki.
Hashtag beciaki.
Polega ona na tym, że jeśli masz jakiś produkt lub usługę, to możesz ją sprzedać i przeznaczyć z tego kasę po prostu na konto Ani. My możemy przeznaczyć nasze warsztaty Szlachta startupuje, które zorganizujemy w dowolnym mieście lub dowolnej firmie w Polsce.
Jednodniowe.
Jednodniowe warsztaty kosztują dwa i pół tysiąca złotych i kasę z, te, z tych warsztatów przeznaczymy na konto Ani. Zatem pomagajcie,
Hashtag beciaki.
hashtag beciaki i trzymamy za Anię kciuki.